You got to let it go. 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 I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. You I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go, go. I'm ready to let go. I'm ready to let go. You got to let it go.
Pobudka. Wstajemy do szkoły, poniedziałek, harvest dzisiaj.
Nie chcę wstawać.
Nie chcesz? A na harvest do kościółka nie chcesz?
Okay. Mama, nie myślę, że na Harvest będziesz mogła mnie zawieźć, bo najpierw...
Nie, najpierw do szkoły.
No.
<laughs> Czytałam pismo, Niuniu. Dobra, idziemy na śniadanie. Chodź, Lilusia. W towarzystwie czterech dyń to się zupełnie inaczej je, co?
Mhm.
<laughs> Fajne macie dynie.
Mama, czy te zostawiamy na zawsze?
No wiesz, one by się na zawsze zepsuły, ale na razie tak, jako ozdoba.
Ta jest moja. Ta duża.
A ta, która taty? Ta, fajną ma, co? Taką oryginalną.
Ale...
Ciekawe, która moja jest.
A tamte!
A, te malutkie.
Tamte! I ta, i ta.
Moje są te. Tylko muszę jeszcze coś tu wymyśleć, bo to inaczej musi wyglądać.
Mama, masz dwa, bo masz malutkie. Ten i tamten.
No dobra, dzięki. Łaskawe jesteście. A tu już naszykowałam wam do szkoły te puszki.
Na razie to muszę przyciąć. Na razie to tylko tak położyłam prowizorycznie. Zobaczcie, włożyłam sobie zdjęcie, moje stare zdjęcie, jak miałam ciemne włosy, z Chorwacji. Fajne, nie? <laughs> Muszę je wyjąć. Ono tu nie będzie. Pakuję lunch do szkoły dla dziewczyn. Zapakuję im galaretki. Jeszcze zostały dwie. Mam tu kefir o smaku truskawkowym i jego jest bardzo dużo, aż 400 gram. Rożki francuskie i jeszcze pomyślę, czy to wszystko, ale myślę, że to wszystko. I dzisiaj taki bardziej na słodko wyszedł nam ten lunch, ale jak dziewczynki wrócą do domu, to będzie albo rybka, albo zupka szczawiowa, zupa szczawiowa, więc myślę, że to się zrównoważy. Gotowa? Jeszcze sweterek, tak?
No. I mieliśmy taki jeden zepsuty sweter. To mu obcięłam rękawki.
I po co te rękawki obciąć? Po co ci potrzebne?
Do czegoś?
Do gumek jakiś chyba coś myślę, nie?
Nie. Nie.
A sweter dlaczego był zniszczony? Dlatego, że Lila w piątek zahaczyła o coś i wydarło jej się część swetra.
Taki też guziki obetnęłam dwa.
Obcięłam skarbulkę.
Obcięłam.
<laughs> Ach, ale zabawka teraz. Już wychodzicie? Widzimy się, znaczy my was widzimy. Niedługo. Za ponad godzinkę, niecałą.
A my też was będziemy widzieć, no bo wy tutaj będziecie stać, my tutaj będziemy siedzieć, a jak będziemy śpiewać piosenki?
Tak? Pomachamy do siebie, dobra?
Okej, a jak my będziemy śpiewać piosenki, to my wstajemy i ja.
Śpiewajcie głośno, żebym was słyszała, dobra? Lila, kurtkę zakładamy do szkoły, czy nie?
Nie mam.
<laughs> Nie masz kurtki? Proszę. Proszę, kochanie. Znalazła się, patrz. Ale zdejmij plecaczek, daj mama schować tą puszkę, pomogę ci. Nie, kochanie, po jednej puszce mam.
Ale w plecaku co jest? Ale pan glaciu na jedzenie.
Ale wiesz co, kochanie?
Au!
Mogę ci.
Wow, ale ciężkie.
No bo macie ciężki dzisiaj pack lunch, jak tam jest prawie kefiru 400 gram. Buziak. Hejka, kochani, witam Was w trzecim vlogu tygodniowym. Właśnie tatuś, jak widzieliście, pojechał zawieźć dziewczynki do szkoły. Dzisiaj widzimy się z dziewczynkami, ale raczej no nie uda mi się pewnie nic nagrać. Jedziemy do kościoła, zobaczcie, jak dziewczyny śpiewają. No i co poza tym zaczynamy nowy dzień, mamy poniedziałek, jest pochmurno, jakby nie mogło być inaczej. Jonathan, widzę, się uaktywnił, mamy go ustawionego, żeby o godzinie 9, wiecie, zaczynał sobie tutaj jeździć, więc trochę z kurzu ogarnie. Ja muszę poskładać pranie, muszę zjeść śniadanie, czekam na Artura i coś tam zjemy, mam ochotę chyba na jajko.
No, może zjem jakieś jajko, nie wiem jeszcze dokładnie w jakiej formie, może z pesto, może Wam pokażę, bo jeszcze, wiecie, koncepcja może się zmienić. No i co, jest trochę ciemno cały czas z rana, jak zaczęłam vlogować, to w ogóle było całkowicie ciemno.
You ready, go, go, ready, to let go, ready, go, go, ready, to let go, ready. You got to let it go.
My już gotowi, zbieramy się. Założyłam sobie dzisiaj ten gajerek w kratę. Do tego taka zwykła koszulka, pasek, buciki, takie botki. O, i torebkę szarą. I tak będę wyglądała. Artur też się wystroił, ale nie chce się pokazać.
A ja. Przestań.
Pokaż, jaki jesteś ładniutki. <laughs> Nie wiem, czy nie zmarznę, ale zaraz sprawdzimy. Rano pokazywało tylko 10 stopni u nas, także powiem Wam, że dosyć chłodno. Mam nadzieję, że teraz się zrobiło trochę cieplej. Zastanawiamy się, czy nie pójść dzisiaj albo jutro po rybki do akwarium. Musimy dokupić ze dwie, bo mamy już mało i powiem Wam, że stoi praktycznie puste akwarium, a to też bez sensu, żeby trzymać akwarium, które jest puste. Dobra, idziemy na zewnątrz, sprawdzimy, czy jest ciepło, czy zimno. No, powiem Wam, że jest rzeźko. Jeszcze nie pada, ale chyba nie zmarznę na tą marynarkę, także myślę, że może tak zostać. Korzystając z okazji, że mam tutaj Artura,
Siema.
zadamy mu parę pytań. Tak, przepytamy dzisiaj Arturka. Zobaczymy, co nam odpowie. Tylko poczekajcie, bo teraz Artur jakoś tak szybko jedzie. Ja się nie mogę skupić, bo wiecie, jak siedzi obok kierowca, to kierowca też chciałby hamować, dodawać gazu. Ale dobra, przechodzę do pierwszego pytania. Jak Artur wyobraziłby sobie sytuację, kiedy pani z dziewczynkami mieszkałaby w Polsce, a on by mieszkał i pracował w Anglii? Czy w ogóle wyobrażasz sobie taką sytuację?
Nie wyobrażam sobie takiej sytuacji.
Dlaczego, panie Arturze? <laughs>
Bo rodzina powinna być razem.
Mamy odpowiedź na pierwsze pytanie. Krótko, zwięźle i na temat. Od ilu lat jesteśmy małżeństwem? Od ilu lat jesteśmy małżeństwem? 13 czy 14?
Od 2006 roku.
Od 2006 roku, czyli 13 lat minęło w sierpniu. <laughs> Dzięki za podpowiedź. Ile masz, Artur, lat?
38 w styczniu będzie.
Zgadza się. I jest między nami ile? Rok czy dwa? Dwa.
O.
Dwa. Ja powiem wam, że ja ostatnio zapominam, ile ja mam lat. <laughs> Przestałam liczyć po 30. Dobra, dojeżdżamy pomału, więc może jeszcze ze dwa pytania w drodze powrotnej, a teraz uciekamy do kościoła. No i kochani, po występach w kościele powiem wam, że było bardzo przyjemnie. Dzieciaki super śpiewały, no naprawdę było bardzo przyjemnie, niosły upominki, kładły pod ołtarzem. Także ogólnie wszystko się udało. Dobra, pytanie do nas, Artur. Czy jesteśmy o siebie zazdrośni? To odpowiedz pierwszy.
Czy ja jestem zazdrosny?
Mhm.
Jestem zazdrosny.
Ale tak bardzo, czy tak w rozsądku jeszcze?
W granicach rozsądku.
No ja powiem tak. Ja też jestem zazdrosna. Wydaje mi się, że jak ludziom na sobie zależy, to jednak ta nuta zazdrości musi być w związku, ale nie jest to jakaś chorobliwa <laughs> zazdrość. Nie jesteśmy nawiedzeni. Dobra, co tu jeszcze mamy? Czy nasz związek zmienił się po narodzeniu dzieci?
No jasne, że tak. Myślę, że tak.
Myślę, że tak, bo dzieci wniosły dużo życia w nasze życie, dużo więcej obowiązków. Teraz nie jesteśmy tylko dla siebie, ale także dla dzieci i to w pierwszej kolejności dla dzieci. W naszych relacjach ogólnie się nie zmieniło chyba nic, tak między nami w sensie.
Między nami myślę, że nie. Trochę mniej mamy czasu może dla siebie, ale to dlatego, że życie się przewraca, jak się dzieci rodzą.
Mhm. Tak, tak, zmienia się życie, ale to nie jest absolutnie w żaden sposób negatywne, tylko pozytywne. Ale trzeba mieć dużo siły, energii, ale ogólnie na plus. Dobra, co jeszcze znajdę? Jak się poznaliśmy?
To już było chyba kiedyś.
Chyba kiedyś o tym opowiadaliśmy w innym filmie, więc może pominę. Jak się mają wasze relacje z teściami?
Więcej rozrywki.
Jak mają się twoje relacje z teściami? I ja powiem może zaraz, jak mają moje. Może ja szybciej powiem, bo moje relacje z teściami mają się bardzo dobrze. <laughs> Pozdrawiam moich kochanych teściów.
Moje relacje z teściami też się mają bardzo dobrze. Również pozdrawiam.
Dobra. Jeszcze coś? Jeszcze może jakieś jedno znajdę. Czy nasi rodzice szybko zaakceptowali to, że bierzemy ślub, czy dopiero po jakimś czasie się oswoili?
No moi w ogóle nie chcieli się zgodzić na to, żebym za ciebie wychodził.
<laughs> Pierwszy słyszę.
No ale w końcu ich namówiłem, nie?
Także widzicie, Artura rodzice w ogóle się nie chcieli zgodzić. Po prostu stwierdzili, że... Co? Dlaczego się nie chcieli zgodzić?
Że jestem za młody i że całe życie przede mną.
Sorry. Dobra. Moi rodzice się zgodzili i uważali, że spoko. <laughs>
Nie, moi rodzice też się zgodzili.
Nie, teraz twoi rodzice będą dzwonić.
Może nie od razu, ale zgodzili.
Twoi rodzice teraz zadzwonią do ciebie po tym filmie i powiedzą, że ich tutaj oczerniasz. A nie, to ja zadzwonię i powiem, teście, jak to tam było? Jak to tam było? Mówcie prawdę. Dobra, jeszcze może jedno. Ojejku, tego nie. Czy ciężko wam było pogodzić czas dla siebie jako parę zakochanych, jednocześnie będąc rodzicami dwójki dzieci z tak małą różnicą wieku? No, że tak mała różnica wieku to jest ciężej niż z większą różnicą wieku, ale później jest łatwiej, jak dziewczyny.
Tak, ale to nie trwa długo, nie?
Nie trwa to długo. I czy było nam łatwo to pogodzić? Były momenty, że było łatwo, były momenty, że było ciężej, bo nie mieliśmy tyle czasu dla siebie. Ale ogólnie spoko. Dobra, kochani. Rozgadaliśmy się trochę, my pomału dojeżdżamy, ręka mi już boli od trzymania aparatu, także dzięki za pytania.
Pa, pa.
Zobaczcie, jakie fajne mydło wczoraj mi się udało kupić. To jest mydło bez SLS-ów, bez parabenów, bez wegańskie, 100% jakieś tam naturalne, więc bardzo fajne. Przepiękny ma zapach, powiem wam, że pachnie po prostu tak jakoś rzeźko. Przepięknie. Powiem wam, że już się nie mogę doczekać, aż się nim umyję. Jedyna wada takich mydełek według mnie jest taka, że te mydła po prostu robią taką smugę na wannie i jeśli się kąpiecie z takim mydłem, to potem jest czyszczenie wanny. Plusem jest to, że bardzo ładnie takie mydła nawilżają. Często jak są naprawdę dobre, to nawet nie trzeba używać balsamów. Ja już na luzie w domu trochę poogarniałam. Zrobiłam też zupę szczawiową. Tak jednak padło dzisiaj na zupę szczawiową. I powiem wam, że wyszła dobra. Mam nadzieję, że dziewczyny zjedzą ze smakiem. Ojejku, to mydło po prostu pachnie nieziemsko. Ja już zjadłam lunch, na lunch zjadłam makaron ryżowy z wczoraj z kurczakiem, który robiłam, a dzisiaj będzie ta zupa, a jutro planuję zrobić ciasto, bo już na środę też mam jakieś tam plany, więc wiecie, tak sobie rozkładam na różne dni, żeby coś tam porobić. Nastała chwila, że trzeba zrobić paznokcie i totalnie nie wiem, jaki kolor. Ostatnio w ogóle aparat mi jakoś strasznie słabo dobiera ostrość. Nie wiem, czy to przez tą pogodę. Zmyłam właśnie lakier i chcę położyć jakiś lakier. Pomaluję sobie bazą utwardzającą, która przedłuża też, ale powiem Wam, że chyba nie będę przedłużała, bo mi się nie chce na szablonach tego robić. Już jest trzecia po trzeciej. Po trzeciej osiem dokładnie. I niedługo będą dziewczynki w domu, więc też nie chcę zajmować im tutaj, wiecie, stołu, jak będą miały jeść zupkę szczawiową i robić paznokcie. A jak zrobię, to na pewno Wam pokażę, jakie tu kolory dzisiaj zagoszczą na moich palcach.
Let it go. You got to let it go. Ready, let go, go. Ready, let go. You ready, let go, go. Ready,
Kto to przyszedł ze szkoły? Jak było?
Nie. Super.
Powiesz mi, czy lubisz taką zupę, czy pamiętasz? Bo rzadko się robi.
Pamiętam.
Tak? Rzadko się robi, ale nikt mi nie dał tu buziaka.
Ja dałam. Widziałam, jak byliście na Harvest.
Wiem. No nie dziwne, że widziałaś, jak obok mnie byłaś.
No wiem, no.
Tylko niestety nie dało się stanąć po tamtej stronie.
Nie dało, bo tam było ciasno, a poza tym nie wiedzieliśmy, po której jesteście i tak...
A jak wchodziliśmy, to kierowniczka skierowała nas na prawo.
No bo już było w tamtej.
No. Bo już po lewej było dużo ludzi.
No.
I musieliśmy iść w prawo od razu.
Widziałam was, tylko ja się cieszyłam, że
Tak?
Że jak śpiewałam, nie widziałam was.
wy będziecie usiedli.
Bo my się przyszliśmy minutę po rozpoczęciu. Dosłownie, bo nie mieliśmy gdzie zaparkować. Wiesz?
No, mało miejsca było na parkingu. W ogóle nie było miejsca na parkingu, musieliśmy wyjechać.
No, musieliśmy znaleźć inne miejsce chyba. Na osiedlu jakby, wiesz, między domami. A tam były aż 3 autokary od was ze szkoły?
Tak, 3.
Grubo.
Another Harvest Festival, when we bring our fruits and vegetables, 'cause we want to share the best of all the good things that we've been given. It's another opportunity to be grateful for the food we eat. We'll stand a celebration to say thank you to God the Father. Cabbages and greens, broccoli and beans, cauliflower and roasted potatoes taste so good to me. Apricots and plums, ripe in the sun. Oranges and yellow bananas, good for everyone. It's another harvest festival.
Ponieważ leje, a my idziemy po?
Po rybki!
Idziemy po rybki, ale leje deszcz, więc ja zakładam kaptury. Zamiast, wiecie, męczyć się z parasolką.
Mama, mogę zaśpiewać?
Stwierdziłam, że zaraz... Śpiewałaś już! Zamiast męczyć się z parasolką, to idę tak.
Cabbages and greens, broccoli and beans.
Nie śpiewaj, Lila! Bo przeszkadzasz, tam pan już patrzył, o co poszedł. Był w szoku, że tak śpiewamy na klatce. <laughs>
Otworzyłam.
Czekamy na naszą ekipę z góry. Pada?
Czym tak fajnie pachnie?
Chińczykiem chciałam powiedzieć.
Idę. Jaki fajny mały samochód.
Fajne?
No, fajny kolor.
Idziemy po ryby.
Ryby! Ryby!
Też one się świeciły w ciemności trochę.
One są fajne, świecą.
Są neonki, Artuś.
No.
Nie znasz się na rybach?
Nie znam się.
To są neonki.
Ja nie jestem córką rybaka.
A no widzisz. A ja jestem. Tutaj mamy, zobacz, gubiki, lira.
A która was
Kubiki.
I one długo żyły.
lubiła? Która przychodziła się przytulać?
Ta czarna.
Z których to była?
Ta. Ta.
Ta, co się przychodziła.
No to chyba gubik był, wiesz? Ej, a takie duże?
Tą mniejszą, tą i tą na przykład.
Mama, ja lubię te.
I jeszcze jedną taką żółtą.
Nie, nigdy.
Dobrze.
Nigdy. I te, i te. Tata! Tata chciał te białe, to mam czerwone. Mama, super!
Jak wasze rybki?
Super!
Są już w akwarium?
To jest mój.
Twoja żółta, co?
Tu są te małe.
Tak.
Tu jest ten biały.
Nie spadnij, kochanie.
Dziękuję za oglądanie. Widzimy was w drugim vlogu. Pa!
Widzisz widzów w drugim vlogu, czy oni nas widzą, kochanie?
Widzą nas.
<laughs> Pa!
Pa!
You got to let it go. You.